Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na wtorkowej konferencji prasowej reprezentacji Polski. Są dzisiaj z nami Jan Bednarek i Sebastian Szymański. Zanim przejdziemy do zadawania pytań, chciałem tylko uspokoić nieco niektórych z kolegów dziennikarzy odnośnie stanu murawy na PGE Narodowym. Otóż wszystkie jednostki treningowe odbywające się na tym obiekcie są bardzo precyzyjnie zaplanowane, więc zawodnicy określone ćwiczenia odbywają w konkretnych sektorach boiska, aby zapewnić jak najbardziej rozłożenie obciążenia murawy. Więc w momencie, gdy dany fragment murawy jest nieco zużyty, co jest naturalnym procesem w treningu, zostaje on wymieniony dzięki zapasom murawy, które posiada PGE Narodowy, więc nie musimy się martwić o stan boiska podczas treningów i meczów towarzyskich. I z tego miejsca chciałem również w imieniu całej drużyny oraz sztabu szkoleniowego podziękować władzom PGE Narodowego za świetną współpracę. Teraz możemy przejść do zadawania pytań. Tyle tytułem wstępu. Proszę, Adrian.
Dzień dobry, Adrian Mielnik, TVN24. Emil, będę miał najpierw pytanie do ciebie o Kubę Kałuzińskiego. Jakbyś mógł powiedzieć, dlaczego został dowołany? Czy to jest jakiś zabieg tutaj taktyczny, czy po prostu trener miał na to po prostu chęć i dowołał tego zawodnika? To pierwsze pytanie.
Tak, trener miał taką koncepcję, żeby dowołać Kubę Kałuzińskiego, więc tak postąpił. Kuba dołączył. Żaden z zawodników nie opuszcza zgrupowania.
Super, dziękuję. Dzień dobry panowie, cześć Sebastian, cześć Janku. To pytanie do was będzie takie samo, jakbyście mogli podsumować wasz sezon w drużynach w klubowych, w których graliście. Ty, Janku, awansowałeś do Premier League, Sebastian, zająłeś drugie miejsce, więc jakbyście właśnie podsumowali ten sezon, który minął, no i w jakiej obecnie jesteście formie przed zbliżającym się Euro 2024. Dziękuję.
No na pewno dla nas jako drużyny bardzo udany sezon, myślę, że intensywny, bo ogromna ilość spotkań, wiele się działo, wiele można powiedzieć wzlotów i upadków, bo przechodziliśmy przez trudne momenty, ale zakończyło się to happy endem i myślę, że piękny moment dla mnie jako zawodnika Southampton po 7 latach wprowadzić drużynę z powrotem do Premier League po nieudanym poprzednim sezonie, także na pewno to świetnie smakowało, bo wygrana na Wembley No, świetny wynik dla kibiców, dla nas, fajne świętowanie, także no, były to piękne chwile i teraz trzeba o tym zapomnieć, skupić się na tym, co jest w reprezentacji. Mamy kilka dni na przygotowania, dwa mecze towarzyskie, żeby się dobrze przygotować do tego Euro i myślę, że każdy z nas jako zawodnik, trener podchodzi z optymizmem do tego. To jest super wyzwanie, ciężka grupa, ale jedziemy tam grać tak, jak najlepiej potrafimy, grać dobry futbol i na pewno tak, jak chcemy. I to jest nasze zadanie, żebyśmy zawsze byli sobą i podchodzili do tego z pewnością siebie, że jesteśmy mocną reprezentacją.
Ja myślę, że też można ten sezon zaliczyć do udanych, aczkolwiek nie udało nam się zdobyć mistrzostwa i myślę, że taka sytuacja była pierwszy raz w historii, że zdobywasz 99 punktów i tego mistrzostwa nie masz. Myślę, że tutaj jest tylko jedyny taki aspekt, gdzie możemy czuć, że ten sezon nie był do końca taki, jaki byśmy chcieli. No ale tak jak mówię, no zrobiliśmy wszystko, co było możliwe, zrobiliśmy wszystko, co było w naszej mocy i no niestety nie udało się. Ale tak jak też Janek powiedział, teraz skupiamy się na kadrze i to jest dla nas najważniejsze.
Mateusz Ligenza, Radio Z.
Mateusz?
Będę miał pytanie do obu zawodników. Najpierw do Sebastiana. Czy ostatnio spędzasz więcej czasu z Nikolą Zalewskim w związku ze zmianą trenera u ciebie w klubie i czy była okazja, żeby trochę podpytać?
Tak, nie będę ukrywał, że coś tam podpytałem już u Nikoli i rozmawialiśmy o tym. Próbuję go przekonać, żeby przeszedł do Fenerbahce. <laughs> Zobaczymy, czy to się uda. Oczywiście żartuję, ale tak, coś tam rozmawialiśmy, ale tak jak mówiłem wcześniej, na pewno na to też przyjdzie czas. Fajnie, że taka osoba trafiła do mojego klubu. No ale tak jak mówię, na razie skupiamy się na reprezentacji i chciałbym się skupić na naszym planie, na naszych treningach, bo to dla mnie dopiero drugi tak wielki turniej i chciałbym z tego jak najwięcej skorzystać.
I Janek, pytanie do ciebie, bo często Mistrzostwa Europy mogą być takim oknem wystawowym do tego, żeby grać w najlepszych klubach. Czy oprócz tego, że będziecie chcieli osiągnąć najlepszy wynik z reprezentacją, jest trochę też taka personalna chęć, nie wiem, zasłużenia na coś wyjątkowego? Tak, trochę tak do 2016 roku chciałem sięgnąć, że dobry turniej przełożył się na wielkie transfery dla dużych zawodników i czy też można tak do tego trochę podejść? Dziękuję.
Ja myślę, że każdy z nas jako zawodnik ma cele drużynowe, indywidualne. Każdy z nas jako zawodnik chce grać jak najlepiej i myślę, że wtedy, kiedy drużyna dobrze funkcjonuje, każdy z nas daje z siebie maksa i jest w optymalnej dyspozycji, działa to na naszą korzyść indywidualnie. Także myślę, że tak, jeżeli jako drużyna osiągniemy sukces, zagramy bardzo dobre spotkania poprowadzimy naszą drużynę do awansu z grupy, będziemy grać bardzo dobrą, otwartą piłkę, to na pewno indywidualnie działa to na korzyść każdego zawodnika. Myślę, że tak to funkcjonuje w dzisiejszej piłce. Wielkie kluby obserwują zawodników, którzy potrafią grać bardzo dobrze na największych scenach, także myślę, że jeżeli my skupimy się na tym, by jako drużyna grać bardzo dobrze, będziemy myśleć o całym kolektywie, wpłynie to pozytywnie na każdego z nas indywidualnie.
Proszę bardzo, Przemek, następnie Samuel.
Dzień dobry panowie, Przemek Langier, Gol.pl. Będę miał dwa pytania. Pierwsze do Janka, drugie do was obu. Janek, pewnie do ciebie dotarły te wywiady Michała Probierza, jakich on udzielał masowo po meczu w Cardiff. W wielu z tych wywiadów, nie pytany w ogóle o ciebie, sam inicjował odpowiedź, że tutaj zacytuję hasła typu krytyka nie może przerodzić się w chamstwo, a w przypadku Janka Bednarka to już było chamstwo. Bronił cię bardzo mocno, mimo że nie było pytań o ciebie. Jak odbierasz takie słowa selekcjonera i czy one w jakikolwiek sposób przekładają się na zbudowanie cię także pod kątem piłkarskim? Czy jest to po prostu miłe, ale dla tych piłkarskich umiejętności bez znaczenia, bo na końcu no, liczą się umiejętności same w sobie?
Tak, myślę, że to było bardzo ważne dla mnie wsparcie od trenera. Pokazał, że wierzy we mnie, że mnie wspiera i dziękowałem mu za to, bo był jedną z nielicznych osób, które pokazały mnie wsparcie. Jest to trudne, bo tak jak pan powiedział, ja krytykę uważam, że to jest coś dobrego, co może mnie rozwinąć, ale kiedy jest to chamstwo i brak szacunku, myślę, że nie powinno mieć to miejsca i każdego by to zabolało. Także dla mnie to jest bardzo pozytywny bodziec. Jeszcze więcej chcę dać trenerowi, odwdzięczyć się, dać coraz więcej drużynie i odnosić z tą drużyną sukcesy. Także myślę, że takie rzeczy, które trener robi, wspiera zawodników, budują nas i sprawiają, że chcemy mu to oddać na boisku.
Dzięki. Pytanie teraz do was obu, bo obaj przerobiliście już kilku selekcjonerów w swojej karierze. To pytanie będzie takie troszkę pokrewne z tym poprzednim. My, patrząc z boku, widzimy, mam takie wrażenie, wielką różnicę pod kątem budowania team spirit między poprzednim selekcjonerem a obecnym. Wy, tak jak mówię, przerobiliście już kilku selekcjonerów. Miałbym wielką prośbę, żebyście powiedzieli, czy metody pod tym kątem Michała Probierza są w jakiś sposób porównywalne z którymś z byłych selekcjonerów. Jakie widzicie podobieństwa, a jeżeli nie ma podobieństw pod tym kątem, to jakie są różnice?
Ja to krótko tylko powiem, że ja nie chcę komentować byłych selekcjonerów i myślę, że jestem na ten moment zadowolony ze współpracy z trenerem Probierzem i to jest najlepsza odpowiedź.
Ja zgodzę się z sobą i myślę, że można dodać też to, że byłoby to nie fair w stosunku do innych selekcjonerów i tak jak mówiłem w poprzednim pytaniu o szacunku, to byłby brak szacunku, jeżeli byśmy ich porównywali i mówili, co to ma lepsze. Każdemu z nich należy się wielki szacunek, każdy z nich oddał serce dla reprezentacji i chciał dla nas jak najlepiej. I myślę, że nie ma sensu wracać do przeszłości, do tego, co było, tylko skupiać się na tym, co my możemy i co trener może zrobić dla nas jako drużyny. I myślę, że jako piłkarze, jako sztab idziemy w odpowiednim kierunku i zawsze chcemy dobra dla reprezentacji, także skupiamy się na tym, co jest i dążymy do tego, by do tego momentu pierwszego, który będzie za kilka dni w meczu z Holandią, być optymalnie gotowi.
Samuel Szczygielski, Meczyki. Cześć panowie. Pytanie do Sebastiana najpierw. Mam wrażenie, że Stambuł jest takim miejscem piłkarskiego kultu, a Jose Mourinho, o którym wspominaliśmy, to będzie jeszcze większy kult futbolu, więc zapytam ciebie, z czym ty tego trenera w ogóle kojarzysz z ostatnich lat?
The Special One. Myślę, że jest wielką postacią w futbolu i myślę, że na pewno nie spodziewałem się, że trafi do mojego klubu, ale to jest też fajne, bo tak jak mówię, jest jedną z największych postaci trenerskich w futbolu i myślę, że na pewno odnajdzie się w tureckiej piłce. Jest tam dużo pasji, on to uwielbia. No i co, mam nadzieję, że nasza współpraca też będzie dobra.
Kiedyś dzwonił do Łukasza Piszczka całkiem sporo, jak go chciał do Realu Madryt. Do ciebie już dzwonił, kontaktował się, czy jeszcze cisza?
Nie, jeszcze nie rozmawialiśmy. Na pewno trener ma teraz dużo, dużo, dużo pracy, bo gdzieś tam widziałem konferencje, przywitanie, więc na pewno ma dużo pracy. Ja też jestem na kadrze, też się skupiam na kadrze i on też, mam nadzieję, że myślę, że na pewno o tym wie. No i też przyjdzie czas na to, żeby porozmawiać i zobaczymy.
A druga szybka kwestia do ciebie, bo jak wiesz, w Polsce Ligi Tureckiej raczej nie oglądamy. Jak twoja rodzina chce obejrzeć, to pewnie ma z tym spore problemy. Kuba Kałuziński, jaki to jest piłkarz z twojej perspektywy w Turcji?
Ja bardzo Kubę szanuję jako piłkarza, bo nie w jednym meczu pokazał, że potrafi grać naprawdę dobrą piłkę. Lubię takich zawodników na pozycji numer 6. Prawa, lewa noga, widzi praktycznie wszystko i myślę, że też nie boi się grać jak na swój wiek i to jest też u niego duży, duży plus. I też myślę, że ma naprawdę bardzo dobry sezon za sobą.
I pytanie do Janka. Gratuluję awansu do Premier League. I miałem okazję w tym sezonie jesienią być na meczu Southampton-Cardiff. To było po tym, kiedy ciebie zabrakło na zgrupowaniu reprezentacji Polski. Wydawało się, że jest dołek i tam zaskoczyło mnie jedno, mianowicie u Russella Martina ty bardzo swobodnie operowałeś piłką nawet we własnym polu karnym, nawet kiedy trzeba było rozegrać pod presją. I to była jakaś nowość dla mnie po tych ostatnich miesiącach, więc chcę cię zapytać, w czym ty się poczułeś mocny w tym sezonie?
Na pewno nasz styl gry w porównaniu do sezonu, w którym spadliśmy, zmienił się diametralnie. Trener przyszedł z nową filozofią gry, budowanie od tyłu, praktycznie zero wybić piłki, także było to zupełnie co innego i no i tak jak widziałeś, mimo wszystko się w tym odnalazłem, także na pewno pod tym względem się rozwinąłem. Myślę, że trochę to w swojej karierze zatraciłem, bo w Lechu Poznań też całkiem nieźle to robiłem, także to był na pewno dla mnie sezon przełomowy pod względem rozegrania piłki, budowania akcji i na pewno wiary we własne umiejętności. Myślę, że trener we mnie to wzbudował, mamy nadal wspaniałe relacje, bardzo mi ufa i myślę, że to też zaowocowało, bo awansowaliśmy do Premier League, jesteśmy tam, gdzie chcieliśmy być i tak jak powiedziałem, to był taki przełomowy krok i uwierzenie we własne umiejętności.
Adam, przepraszam, kolega za tobą już dosyć długo czeka, więc prosimy.
Dzień dobry panowie, Przemysław Paczkowski, Polskie Radio RDC. Ja mam pytanie do Janka odnośnie tego, jak to zmienia, czy w ogóle to zmienia, że przyjeżdżasz na kadrę jako zawodnik Premier League? Czy dodaje ci to w jakiś sposób pewności siebie przed meczami na Euro?
Znaczy, no to jest zawsze lepiej przyjechać na zgrupowanie po sukcesie niż po nieudanym spotkaniu. Także myślę, że jest bardzo dużo pozytywnej energii. Myślę, że nie tylko ja, ale wielu chłopaków z drużyny miało albo udane sezony, albo osiągnęło sukcesy drużynowe. Także myślę, że wielu z nas przyjeżdża z dobrą energią po dobrym sezonie i myślę, że na tym musimy budować naszą pewność siebie, nasze podejście do spotkań i myślę, że to tylko wyjdzie in plus, że jesteśmy po prostu po dobrych sezonach i chcemy więcej. Nie jesteśmy zadowoleni tylko i wyłącznie z sukcesów klubowych, ale chcemy jako reprezentacja dobrze wypaść na tym turnieju.
To jeszcze pytanie do Sebastiana. Ciebie chciałem zapytać o Krzysztofa Piątka, jako że gracie w tej samej lidze. On jest po bardzo dobrym sezonie, z tego co pamiętam 16 bramek, 2 hat-tricki. Chciałem ciebie zapytać o to, w jaki sposób dla ciebie jako zawodnika ofensywnego, który często gra też jako ten podwieszony zawodnik na pozycji numer 10, jak to wpływa na ciebie taka informacja, że masz bramkostrzelnego napastnika przed sobą?
Na pewno bardzo fajnie, bo Krzysiek na pewno zrobił dobrą robotę u siebie w klubie, strzelił dużo bramek i praktycznie to, co miał, to wszystko wykorzystał, więc dla mnie jako ofensywnego pomocnika jest to ważne, bo mogę być pewny, że w każdej sytuacji, kiedy Krzysiek dostanie podanie, to to wykorzysta i to jest też bardzo ważny i super, cieszę się, że nasi napastnicy mają taką formę, bo mam nadzieję, że ja na tym też skorzystam.
Adam Kotleszka, Kanał Sportowy. Janek, pytanie do ciebie. Przyjeżdżasz po sezonie w Championship, która jest bardzo specyficzną ligą, tych meczów ligowych, samych ligowych, ponad 40. Tak zastanawiam się, jak na ciebie wpływa to taka intensywność gry w Anglii, gdzie ta druga liga angielska, ktoś powie tylko druga liga, no ale z drugiej strony wiemy, że tam się gra szybko i tych meczów przede wszystkim jest bardzo dużo. Chciałbym zapytać o twoje odczucia po tych ostatnich kilkunastu miesiącach na drugim poziomie rozgrywkowym. Czy ty się czujesz lepszym zawodnikiem niż jak przyjeżdżałeś wtedy jako zawodnik Premier League, gdzie miałeś tych meczów ponad połowę mniej?
Tak, myślę, że bardzo intensywna liga i koniec końców organizm musi się do tego przyzwyczaić. Były miesiące, w których mieliśmy ponad 11, bodajże 11 spotkań w 30 dni i ta intensywność była ogromna, ale wtedy funkcjonuje organizm jak robot, skupia się tylko na regeneracji i rozgrywaniu spotkań, także to jest bardzo trudne, nie ukrywam, że intensywność jest duża, jest bardzo dużo też walki na boisku, także organizm zostaje, ale to jest po prostu piłka nożna. Musimy zaakceptować to, jaka jest sytuacja i jako drużyna to przebrnęliśmy. Myślę, że jest duża różnica, jeżeli chodzi o jakość, porównując Premier League a Championship, ale nie powiedziałbym, że ta liga jest słaba. Jest, uważam, bardzo mocna, bardzo duża rywalizacja i jest po prostu trudna. Odnośnie tego myślę, że bardzo się rozwinąłem. Tak jak Samuel zadał to pytanie, nasza filozofia gry się bardzo zmieniła, kompletnie inny sposób grania i myślę, że dobrze się w tym odnalazłem, czuję się pewnie, jeżeli chodzi o rozegranie piłki i dużo się nauczyłem od trenera. Myślę, że ten sezon był bardzo dla mnie ważny, bo wiele się działo w poprzednie lato, było dużo spekulacji odnośnie mojej osoby, dużo trudnych decyzji, ale koniec końców zostałem w klubie i bardzo się z tego powodu cieszę. Myślę, że życie dało mi taką możliwość, żebym się wiele jeszcze nauczył w wieku 28 lat i jestem z tego zadowolony.
To lepiej przyjeżdżać na kadrę jako zawodnik Championship z 45 spotkaniami, czy zawodnik Premier League z 18 meczami w sezonie?
Kurczę, nie wiem, nie zastanawiałem się nad tym, jak jest lepiej. Fajnie jest być zawodnikiem Premier League i przyjeżdżać na zgrupowanie reprezentacji Polski. Myślę, że to jest najważniejsze. Tamten sezon on ogólnie był dla nas nieudany. Spadliśmy z ligi. Trudny sezon dla mnie, ale każdy sezon jest dla mnie lekcją, każdy sezon jest możliwością rozwoju i analizą sytuacji i ja tego nie traktowałem jako coś złego, tylko jako lekcja. Pobyt w Aston Villi, powrót do Southampton to były rzeczy, które mnie rozwinęły jako człowieka, pozwoliły patrzeć na świat trochę z innej perspektywy i tak też uważam, to był ten sezon. Kiedy coś nie idzie na boisku, zawsze trzeba szukać pozytywów, trzeba szukać możliwości rozwoju i nauki. Także Ja nie patrzę na to, czy to jest Premier League czy Championship, ale patrzę na to w taki sposób, że mogą się rozwinąć i wielu rzeczy nauczyć.
To jeszcze pytanie do obu was. Michał Probierz na tej pierwszej konferencji wspomniał o stałych fragmentach gry, że za jego kadencji jeszcze drużyna nie zdobyła bramki z rzutu wolnego czy też z rzutu rożnego i chce się na tym skupić. Nie pytam o to, jakie rozwiązania taktyczne na stałe fragmenty gry macie, bo ich nie możecie zdradzać, natomiast czy wy między sobą rozmawiacie na ten temat, czy w ogóle pojawia się temat tego, że to jest być może jakiś problem, albo jeżeli nie problem, to niewykorzystany potencjał, bo cały czas myślę, że jest tutaj jeszcze nad czym pracować. To pytanie do was obu, bo obaj macie swój udział, czy przy stałych fragmentach jako wykonawca, czy Sebastian, czy ty jako Janek, ewentualnie zawodnik, który mógłby taki stały fragment gry na przykład głową wykończyć.
Ja mogę powiedzieć, że pracujemy nad tym i ufamy w tym, co trener nam podpowiada. Te uwagi czy podpowiedzi czasami mogą się wydawać proste i takie trochę może dziwne, ale kiedy się to przekłada na boisko i próbuje się tych rzeczy, których trener radzi, naprawdę działają, także pod tym względem i aspektem musimy trenerowi zaufać i trenujemy nad tym ciężko i myślę, że na koniec dnia podczas tego pierwszego meczu te sytuacje ze stałych fragmentów spowodują, że strzelimy bramkę, stworzymy przewagę i nam to ułatwi życie. Także wiemy o tym, zdajemy sobie z tego sprawę, że musi to wyglądać lepiej, także małymi kroczkami pracujemy i mamy nadzieję, że to zadziała i będziemy strzelać gole też ze stałych fragmentów.
Sebastian?
Tak jak Janek powiedział, na pewno pracujemy nad tym i myślę, że na tym zgrupowaniu mamy troszkę więcej czasu na to, żeby to dopracować i myślę, że efekty będą niedługo.
To ja tylko dopytam, ostatnie pytanie do Janka. Jakie te dziwne uwagi? Jakiś jeden przykład, jakbyś nam dał tutaj od Michała Probierza, bo coś chcemy wiedzieć.
Może nie dziwne, ale takie trochę inne niż zawsze mamy w klubie, bo kwestia nabiegania, by nabiegać trochę później, by wyczekać, by trafić ten timing idealnie, kiedy to dośrodkowanie nadchodzi, żeby nabiec na tę piłkę skutecznie niż to robiliśmy, złapać piłkę w najwyższym punkcie. Także to są takie małe rzeczy, które trener widzi i nie zawsze my jako zawodnicy je dostrzegamy, kiedy nabiegamy na tę piłkę. Także może źle to ująłem, złe słowo dobrałem, że dziwne, ale to są nadal dobre uwagi i rzeczy, które na pewno nam pomogą strzelać bramki ze stałych fragmentów gry.
Dziękuję.
Adrian jeszcze?
To mam jeszcze jedno pytanie na koniec, Janku, do ciebie. Jakbyś mógł scharakteryzować drużynę Ukrainy i Turcji, te dwa ostatnie mecze sparingowe, które będą w Polsce was czekały i porównać na przykład do tych rywali, których będziecie podejmować na Euro, czyli na przykład czy Ukraina to bardziej przypomina styl gry na przykład Austrię, czy na przykład właśnie Turcja bardziej Holandię, albo czy Francję, jak właśnie tutaj byś to porównał? Dziękuję.
Jeszcze nie analizowaliśmy Ukrainy, chociaż z chłopakami trochę meczu oglądaliśmy wczoraj i na pewno to, co można było zauważyć, to, że grają trójką z tyłu, bodajże tak jak reprezentacja Holandii, także myślę, że te podobieństwa są i to będzie na pewno dobre przetarcie dla nas, dobry test i sprawdzian, bo wielu zawodników gra na bardzo wysokim poziomie, są w dobrej dyspozycji, tak jak bodajże napastnik z Girony, Jest dużo zawodników w środku pola, którzy mają wiele jakości, także na pewno to będzie dobry test dla nas, dobre przygotowanie do tego turnieju, byśmy wiedzieli, co nas czeka. To jest też reprezentacja, która jedzie na Mistrzostwa Europy. Seba pewnie może więcej wiedzieć o reprezentacji Turcji i ich zawodnikach, ale myślę, że to są dobre testy i sprawdziany, byśmy optymalnie przygotowali się do tej trudnej grupy i byli gotowi na każde spotkanie.
Okej, ostatnie pytanie. Dominik, proszę.
Dominik Wardzichowski, Sport.pl. Ja mam pytanie do Sebastiana. Chciałem zapytać o twoją przyszłość klubową, bo wiemy, że po takim wejściu do Ligi Tureckiej tych spekulacji było mnóstwo i to od absolutnie zaczynając od największych klubów w Europie. Chciałem zapytać, czy coś w najbliższym czasie może się wydarzyć, bo też wiemy, jak funkcjonują tureckie media i też tureccy kibice, że tam jedna wypowiedź, jedna spekulacja może uruchomić całą lawinę. Jak będzie wyglądała twoja przyszłość klubowa i czy ta współpraca z Jose Mourinho dojdzie do skutku?
Aktualnie na ten moment nie jestem w stanie powiedzieć, jak będzie wyglądała moja przyszłość. Skupiam się na reprezentacji i myślę, że na pewno też po tak dobrym sezonie i myślę, że fakt, że tak wielka osoba przychodzi do mojego klubu, nic nie stracę, jeżeli zostanę w klubie i będę pracował z Jose Mourinho, więc no tak jak mówię, zobaczymy, wszystko może się wydarzyć, nigdy nie można być pewnym, ale na ten moment jestem ze wszystkiego zadowolony i skupiam się na reprezentacji, bo chcę zagrać też dobre Euro.
Jeżeli mogę jeszcze ostatnie pytanie do Emila, czy możemy powiedzieć coś o zdrowiu Bartosza Slisza? Jak wygląda ten raport medyczny, no bo też to powołanie Jakuba Kałuzińskiego chyba jest powiązane ze stanem zdrowia Bartosza Slisza. Czy on jest gotowy do treningu, czy on trenuje z pełnym obciążeniem?
Powołanie Kuby Kałuzińskiego, tak jak już wspominałem, było powołaniem dodatkowym, jeżeli chodzi o stan zdrowia Bartka Slisza. Jeżeli cokolwiek będziemy mieli Państwu do przekazania, oczywiście niezwłocznie tego dokonamy. Tam jeszcze, przepraszam, jedno pytanie, ostatnie już, bo nie zauważyłem, że pan dosyć długo czeka.
Dzień dobry, Dominik Lebda, TVP Info. Ja mam pytanie do <clears throat> Sebastiana Szymańskiego w imieniu kolegi z Panoramy Telewizyjnej Dwójki. Jak to możliwe, że w świecie takich jakby bad boyów masz taki charakter sprawiający wrażenie skromnego człowieka? Komu to zawdzięczasz? I drugie pytanie, niektórzy piłkarze marzą o tym, żeby poprowadził ich Jose Mourinho, a właśnie został trenerem twojego klubu. Jakie ty masz marzenia piłkarskie? Co konkretnie chciałbyś osiągnąć i może gdzie zagrać? Dziękuję bardzo.
To na pewno myślę, że sam sobie wypracowałem to, że zawsze jestem waleczny, ponieważ <laughs> zawsze byłem tym najmniejszym, najchudszym i zawsze musiałem sobie jakoś inaczej radzić niż moi rówieśnicy i myślę, że to zapoczątkowało to, że teraz jestem w tym miejscu, w którym jestem i tak jak mówię, staram się zawsze walczyć dla drużyny, dla siebie i myślę, że aktualnie dobrze mi to wychodzi.
A co do drugiego pytania, na pewno chcę korzystać jak najwięcej z mojej kariery piłkarskiej, chcę wyciągnąć maksa z tego, co robię, ale wiadomo, że nie zawsze osiągamy to, co byśmy chcieli i myślę, że za wcześnie jest powiedzieć, gdzie chciałbym być, gdzie chciałbym grać, jakie jest moje marzenie. Dlatego, tak jak mówię, no chcę cieszyć się każdą chwilą, z roku na rok chcę robić postępy i zobaczymy, gdzie mnie to zaprowadzi.
Tak, to było ostatnie pytanie. Dziękuję Państwu za udział w konferencji prasowej. O godzinie 11 rozpoczynamy sesję treningową. Pierwsze 15 minut będzie dla Państwa otwarte. Dziękuję bardzo.